Pokażę Wam, jak złożyć skrzynię sześciobiegową w silniku A M sześć. W tym silniku właśnie. Yy, to tak, na początek będziemy potrzebowali dwa yy, wałki, yy, z czego w moim przypadku yy, wałek zdawczy, na który dajemy podkładkę, prawdopodobnie z góry i z dołu się daje. Ja mam go, jest to zamiennik, który nie potrzebuje tych podkładek, co Wam za chwilę pokażę. Wygląda on w taki sposób. Do tego potrzebujemy beczkę, w której chodzą wodziki. Trzy wodziki, z czego dwa są takie same i jeden jest od nich inny, co też Wam za chwilę pokażę. Mechanizm do tej całej zmiany biegów, bolec, który blokuje te dwa wodziki, do tego sprężynkę, kulkę i trzy podkładki właśnie, a nie tak jak w innych zestawach, że jest ich więcej, ponieważ jest właśnie ten wałek, wałek jest akcesoryjny i on ich nie potrzebuje. Dobrze, więc zacznijmy składać. Tak trzyma, trzymamy te dwa wałki i do nich dodajemy tak, do nich dodajemy te wodziki. Jeden wodzik, czyli ten, co się różni od tych dwóch, idzie dokładnie, idzie dokładnie na ten wałek. Tak możemy zobaczyć. A teraz te, reszta, te dwa, co nam zostają, się trochę od siebie różnią. Możemy tutaj zauważyć, tu możemy zauważyć, że ten jeden ma ten nosek wyżej. Jak sobie przestawicie, to będziecie to widzieć dokładnie. On jest trochę taki tutaj nierówny w tym miejscu, jest trochę obniżony. To go dajemy właśnie tutaj niżej. W ten sposób. I teraz wkładając do silnika, wkładamy w taki sposób, że ten wałek, te dwa wałki wkładamy tak, a tu po prostu jeszcze ten wodzik wchodzi nam na ten bolec, co tu jest. Także tam ładnie wchodzi i już jest wałek, jest wodzik na bolcu w tym miejscu. No i tutaj, a ten znowu wodzik jest luźny chodzi, bo nie mam, jeszcze nie zablokowaliśmy go. I teraz tak, wkładamy sprężynę i teraz dokładnie musicie widzieć, w tym miejscu, w tym miejscu wkładamy sprężynę, pyk, i kulkę. Dociskamy ją lekko. Dobra. Do tego potrzebujemy tą beczkę. I tutaj yy, beczkę zakładamy w taki sposób, że one ma te swoje prowadzenia i te środkowe prowadzenie, co jest, to najniższe położenie jest w tym miejscu tego środkowego prowadzenia. Wkładamy tym najniższym położeniem ten środkowy wodzik.
O, ładnie nam zaskoczyło. A ten po prostu z tej strony, ten mały, co tu jest tu, on chodzi na samym dole, na tym najniższym, to po prostu tylko go lekko dźwigamy i wkładamy. Zaraz tutaj zaskoczy. No, ładnie nam zaskoczył. Tak jest. Dobrze. I on nam tu już też zaskoczył na środkowy. W tym momencie bierzemy ten wodzik ostatni, ten. I go dajemy w tym miejscu, czyli na to najwyższe prowadzenie i też na tą najwyższą. Na te najwyższe prowadzenie, gdzie tu chodzi ten wodzik, dajemy ten wodzik, ten górny. Czyli ten poniżej na samym dole jest na tym najniższym, ten jest na najwyższym. No i tamten, ten y, różny od tych dwóch jest w samym środku. Teraz tylko bierzemy y, bolec, który, który blokujemy te dwa wodziki. Te dwa te same. Ładnie nam się tu zblokowało. Tak jest. Już nam powinna ta skrzynia jakoś wchodzić w miarę. Yy, no ale to i tak to nie jest jeszcze skończone. Teraz mamy te trzy podkładki. Hmm. Teraz tak, jedną podkładkę, tą największą, co będziemy mieli, dajemy tutaj, z tej strony, na wałek, znaczy na ten mechanizm. A drugą dajemy tutaj od dołu, od, tą, na tą krótszą część, no i to jest, to jest na dole, to jest na górze, czyli tu bierzemy od dołu, dół góra jest w tym mechanizmie, a ta ostatnia, co nam zostaje, dajemy na tą beczkę, ale na to, tylko ja dam na samym końcu. I teraz tak, yy, ustawiamy sobie jakoś w miarę, żebyśmy mogli my, żeby mogli myśmy to włożyć. No, tak żeby to ładnie się działo. Tak, dobrze, tak, w takim ustawieniu właśnie musi być ten, ta beczka. No i do tego ino wkładamy podkładkę od góry tej beczki, czyli tą trzecią już ostatnią podkładkę. Wszystkie jeszcze radzę Wam, jak to już wkładacie, to wszystko dobrze podociskać, żeby mieć pewność, że jest to dobrze, że wszystko zaskoczyło. Potem yy, już mamy generalnie to złożone i radzę Wam jeszcze nie wkładać wału i tego wałka balansującego, tylko założyć sam ten karter, ten, tą drugą część.
Tak ładnie. O! Już nam to zaskoczyło. Skręcić gdzieś, yy, nie wiem, raz, dwa, trzema, czterema śrubami, jak tam chcecie sobie to pochwytać tam. Trzema śrubami wystarczy i zrobić test na sucho skrzyni, czyli wziąć, założyć tutaj ten do zmiany biegów, yy, nóżkę, no i tym wałkiem po prostu kręcić, albo tamtym wałkiem, no, kręcić wałkami i zmieniać biegi jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, wszystkie biegi po kolei i powinny one Wam fajnie zaskakiwać. Jeśli będziecie mieli jakiś problem, że yy, będziecie musieli szarpać tą, z tymi biegami, bo nie będą chciały Wam zaskakiwać albo coś, to znaczy, że jest gdzieś za dużo podkładek albo jest jakiś problem. Wałki muszą mieć, ten wałek musi mieć dwa trzy milimetry luzu, ten też taki bardzo delikatny, ten ma mały bardzo luz, ale też powinien mieć i ten też powinien mieć luz, co też widzimy. Czyli powinien mieć zawsze jakiś lekki luz, bo po skręceniu to już będzie mocniej trzymało, nie? No nie powinny te wałki po skręceniu, jak skręcicie na trzech śrubach, nie powinny one blokować się te wałki, tylko powinny ładnie sobie chodzić. No i zróbcie małą próbę, taką, żeby tam się nie trzeba było, żeby wam się nic nie zacinało, wszystko ładnie wchodziło. No wiadomo, nie będzie tak chodzić dobrze jak w oleju jest, jak już jest wszystko poskładane, no ale powinno wam to dobrze chodzić. No, dziękuję bardzo za uwagę.